Na czas igrzysk zaprzestawano wojen. No, teraz to się już tak chyba nie zaprzestawa. Pierwszym etapie. Oficjalnie otrzymywało się nagrodę wieniec z gałązek oliwnych, lecz nagradzany był tylko zwycięzca. Zawodnik, który wygrał igrzyska, stawał się sławny i otrzymał tytuł olimpionika. W jego rodzinnym mieście stawiano pomniki na jego cześć i pisano wiersze. W murze miasta wygranego zawodnika robiono dziurę, przez którą wchodził zwycięzca witany przez mieszkańców. Oznaczało to, że miasto nikogo się już nie obawia, ponieważ ma obrońcę. To co? Chyba już zacznę moje przemówienie. <laughs> To tylko były takie ciekawostki. Witam wszystkich na Igrzyskach Chodów 2010. Na początek przypomnę takie słowa. Na olimpiadzie ważne. Liczy się udział, nie zwycięstwo. Bo to, że bierzecie udział w igrzyskach, to już jest coś wielkiego. Niedawno zaczęły się wakacje. Okres wyjazdów, zabaw. Dzieci na te dni czekają z niecierpliwością. Życzę wszystkim szczęścia, zdrowia i przypomnę, żeby wygrywać uczciwie, nie płakać jak się przegra. Niech te Igrzyska Olimpijskie będą tak radosne jak początek wakacji. Powiem jeszcze teraz, czego nie wolno, a co wolno na tych naszych igrzyskach.
To może najpierw flaga i
Będę uczciwie walczył o podium, żeby nie oszukiwać.
to taka przysięga.
Nie będę oszukiwać. Nie będę zły, jak przegram. Nie będę płakał, jak przegram.
A jak wygram?
A jak wygram, to się cieszyć. I żeby inni się też cieszyli. Prosimy wnieść flagę olimpijską i znicz, które za chwilę wciągniemy na maszt flagę, a znicz zapalimy.
A nie w tą stronę wiatr wieje. Nie, bo nie w tą stronę wiatr wieje, kółek nie widać.
Dobrze, stamtąd będzie doskonale widać. Musimy wrzucić znicz. Żeby nie zapaliła tego. Ciężarny.
No nie mamy tego z Grecji, ale mamy zapałki.
Tata, nie, nie na razie.
Rozpalamy?
Nie.
Nie, nie jeszcze.
Teraz otworzę Igrzyska Olimpijskie. Igrzyska Olimpijskie w Chodowie uważam za otwarte. Igrzyska są otwarte.
Hymn będzie.
Prosimy, za chwilę wykonamy hymn olimpijski.
Proszę.
I zapalamy znicz.
Nic zapłonu. Śpiewać? Śpiewać.
Piotrek.
Chodź.
Piotrek.
Stańcie tutaj.
Daj drugi, daj drugi. Tato, a ja nie będę mówił, tak?
Stańcie tutaj, z tej strony.
Nie, nie będziesz, nie będziesz, siadaj.
Na tą okazję został napisany hymn olimpijski.
Hymn olimpijski układałem słowa.
Specjalnie na to.
Ci się włosy tam zapalą.
Nie.
W tym uroczystym niedzielnym dniu wszyscy stańmy w szeregu. Pokażmy wszyscy, na co nas stać i zdobywajmy medale. Stańmy wszyscy na podium, walczmy o ładnie uczciwie.
Stańmy wszyscy na podium i rozpalmy ogień radości. Liczy się udział, nie zwycięstwo, a więc nie płaczmy, jeszcze ranek. I niech te słowa dodają wam otuchy, siły i mocy. Stańmy wszyscy na podium, walczmy o nie uczciwie. Stańmy wszyscy na podium i rozpalmy ogień radości. Igrzyska olimpijskie mamy już otwarte.
Paweł! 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 Dobra, będzie dobry czas! Będzie dobry czas! Szybko! Szybko! Koba, nie przeszkadzaj mu tam!
Szybko!
Tam, tam to miejsce! Tam, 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 Paweł, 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 Paweł! Stop! 34,3!
Brawo!
34,1. Miejsce w tej chwili.
Na linii, ale
Koła podjeżdżają.
A czekajcie, we dwóch na raz na jednym?
Tak.
Ale tu mamy środek.
Nie.
Nie, tutaj są linie, widać też.
A, są. Można tak robić, żeby się nie podjechać i nie...
Uwaga!
Czekaj, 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 spokojnie. Dobra.
Do jazdy!
Janek, Janek, tak? Janek, tak?
Gotowi!
Janek był.
Start!
Janek.
Wojtek tylko na jednym kole nie jeździ.
I Wojtek jak najwolniej. Krzysiu, to polega, pamiętasz, wiesz na czym, bo ty nie byłeś. Jedziemy jak najwolniej, ale nie wolno się nogą podpierać. I tak trzeba troszkę hamować, wolno jechać. Dobra.
Uwaga.
W miarę równo, żeby były koła. Gotowi, start!
Start!
O, ale to się jakoś marnie startujecie, no. Jedź, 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 jedź.
Wolniej, wolniej, hamuj trochę.
A! Czekaj już tam. Ale Krzysiu, nie możesz startować, musisz trochę jechać. Jedź, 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 jedź. A tak. O, podparł się, o ran.
We dwóch Kogo zapisać?
Dobra. Obu zapisz.
Dobra. Krzyś.
No to obaj niech przejdą.
Krzyś i Wojtek, tak? Krzyś Mendza.
Krzysiu, rower! Rower daj tutaj potrzebny! No przeszedłeś, Wojtek. No super, Wojtuś. Świetnie ci to poszło.
Podrzucimy piłkę tą.
I co? Jeszcze jest pierwsza runda? Czy już wszyscy?
Jeszcze pierwsza runda. Kto jeszcze?
Nikogo nie ma, to dobra.
Dziewczynkom, jak one tam siedziały. Jadziu, zaczekajcie!
Już wstały.
Zaczekajcie! Zaczekajcie!
Wywaliście tutaj!
Ale teraz jest druga runda.
Hmm.
Nie. Bernasia, chodź, chodź, Bernasia! Nie tutaj, nie, tutaj nie! Bernadetka, tutaj nie!
Bernadetka, to ty będziesz jechała. Chodź, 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 ty teraz stoisz w konkurencji. Chodź. Chodź, tak, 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 tak. Już ja ją z nią pojedziemy.
Uwaga!
Dobra, dawaj ci. Dawaj. Ty musisz też przejechać trochę w konkurencji. No, zobaczymy. Ja będę ci trzymał cały czas. Cały czas. No, do biegu, gotowi, start.
Odsuń się, Michał, odsuń się.
Bernadetka, bo chodź, chodź, bo cię uderzą. Dobrze, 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 poszedł jeden. Super zawodnik, ach, świetnie. Jest! Tempo, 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 tempo. Ładnie, dobra. O! Szybko, szybko, szybko. Michał, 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 Michał. Michał, Michał, Michał. Nie wolno rzucić, nie może spaść taty, nie. Stop. Tak, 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 tak. Ach, na tym worku stracił dużo.
Piłka na tacy ma być!
Piłka na tacy.
Piłka na tacy ma być!
O, mama to z workiem. Tata to jest. <laughs> O, dobra. O, przeszedł. Świetna sprawa. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze jedno okrążenie. <laughs> O! Brawo, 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 brawo. No to witamy w finale. Brawo. Tempo, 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 wiadro z tyłu, wow! Tempo, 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 tempo. Piotrek, dogonisz, szybko! Piotrek, Piotrek, Piotrek.
Prosimy nachylić głowę.
<laughs>
Tylko że ja bym wolał o tak. Wystarczy.
Dobrze, już dobrze zrobił.
Drugie miejsce.
Maria Głuchowska.
Brawo! Brawo! Zapraszamy. Nie, nie połamie się, śmiało stawaj. Wstawaj śmiało, nie połamie się.
Pierwsze miejsce.
To mocny stołek. Ja stawałem, nie połamał się pode mną. Wstawaj.
A ja kapela.
O.